Tak, wiem, dawno mnie nie było, bardzo dawno mnie nie było. E, jakieś pół roku. Ale jestem i wracam. E, jestem troszkę zestresowana, słuchajcie, dziwne uczucie. E, tak długo nie nagrywać i wrócić i jakiś taki wygenerowało to we mnie stres. Ale dobra, zaczynamy. Niech to już się stanie. Zacznę klasycznie. Dzień dobry, ja jestem Iwona, a wy jesteście na kanale VantripTeam. VantripTeam, słuchajcie, nie wiem, to już chyba jest nieaktualne. Tak mi się wydaje, ale od początku może, zacznijmy od początku. Yy, dzisiejszy odcinek, yy, och, słuchajcie, nie mogę się przyzwyczaić, normalnie jestem zestresowana, jakbym szła na jakąś randkę, jakieś spotkanie yy, z ważną yy, osobą dla mnie. Yy, w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć po prostu, co u mnie, yy, co się dzieje i dlaczego nie, yy, tyle czasu nie publikowałam. Także co, poprawiam włos, weźcie sobie wodę, coś do picia. Ja mam akurat wodę, wasze zdrowie. I co? Zaczynamy. Muszę wrócić w rytm. Troszkę mnie nie było, mm, ale od początku. Dalej mieszkam w Niemczech, dalej pracuję, słuchajcie, w teatrze. A dlaczego nie nagrywałam? Mój ostatni odcinek, słuchajcie, był yy, od momentu, kiedy szykowałam się na Camino. Yy, I od tamtej pory cisza. To Camino przeszłam, portugalskie, doszłam do yy, celu. Yy, na YouTubie puszczałam tylko krótkie shorty. Yy, takie duże relacje były na Instagramie, ale słuchajcie, dużo, dużo się zadziało właśnie w tamtym czasie, bo chyba tydzień przed, mm, tydzień przed wyruszeniem na Camino ktoś wkradł mi się na konto na Instagramie. W ogóle ukradł mi to konto, ja już nie odzyskałam, do dzisiaj nie odzyskałam tego konta. Reanimowałam jakieś moje stare, stare, stare konto właśnie VantripTeam na Instagramie. No i tam pomału do tej pory jakby próbuję jakby budować społeczność i też tam się udzielam, także zapraszam na mojego Instagrama. Proszę, przychodźcie i muszę odbudować tam to konto. I tam pokazuję, wiecie, jakby prawie codziennie, co się dzieje u mnie. No.
I to mnie, słuchajcie, trochę y, załamało. Znaczy załamało. Straciłam taką wiarę, wiecie, w te social media. Mówię, kosztuje mnie to tyle pracy, tyle energii, tyle wszystkiego i ktoś sobie wziął, ukradł i to wszystko szlag trafił i tak straciłam po prostu, mm, jak to powiedzieć, straciłam werwę do tego. A z drugiej strony sobie pomyślałam, że to może być jakiś yy, znak, że, że właśnie powinnam sobie odpuścić te social media, że raczej nie nagrywać, nie pokazywać. Yy, no, ale potem pojechałam na to Camino, pojechałam do Portugalii i tak się tym zachwyciłam, tak się tym po prostu weszłam to, w to na sto procent, że na początku coś tam nagrywałam, a potem tylko właśnie instagramowe, na Instagram, na Instagramie puszczałam takie relacje codzienne. I jakoś tak chciałam to doświadczać i eksplorować, że stwierdziłam, że nie będę, że nie chciało mi się po prostu nagrywać, bo nie chciałam patrzeć przez, przez, wiecie, przez pryzmat aparatu, tego, jak wam to pokazać. Mm. Wiecie, jak się nakręca filmy, to się troszkę koloryzuje. No to jest troszkę takie zakłamane, a ja chciałam tego, słuchajcie, uniknąć, chciałam doświadczać, chciałam być tu i teraz i tak po macoszemu potraktowałam sobie e, nagrywanie e, tego Camino, chociaż miałam ambicje wielkie, bo słuchajcie, filmy z Camino bardzo dobrze się oglądają, dlatego też miałam taką ambicję, ale mi szybko kuźwa przeszło. E, Przepraszam za y, ale próbuję wrócić, próbuję złapać rytm, a to nie jest takie proste. Yy, słuchajcie, mam dla Was materiał, znaczy materiał, no właśnie dużo materiału mam w pionie i staram się zmontować. Od kilku miesięcy montuję ten film z Camino, yy, żeby Wam pokazać, bo na początku stwierdziłam, że dobra, nie puszczam, on, nie mam materiału, nie mam nic, nie chcę Wam yy, yy, takiej zap-, zapchaj dziury yy, pokazywać. Ale im dłużej, słuchajcie, mija czas od y, przejścia Camino, tym bardziej utwierdzam się w tym, że chcę Wam koniecznie, już na ten moment, koniecznie o tym opowiedzieć, bo wyobraźcie sobie, że te Camino nie zaczyna się w momencie, kiedy człowiek dojdzie do tego Santiago de Compostela, tylko do, w momencie, kiedy wraca do rzeczywistości.
I te Camino, słuchajcie, trwa do teraz. No i chciałabym Was jakoś wprowadzić w, w to wszystko właśnie, co się u mnie dzieje. Słuchajcie, po Santiago de Compostela w nagrodę poleciałam jeszcze na Azory, żeby zobaczyć wieloryby, bo to było na mojej liście marzeń. I poleciałam na te Azory i zobaczyłam te wieloryby i też Wam to y, pokażę. I słuchajcie, po tym całym urlopie, urlopie ja wróciłam do Niemiec. Z Berlina pojechałam jeszcze szybko do Szczecina na dwa dni. Z przyjaciółkami wróciłam tutaj do mnie. Z trzy dni były u mnie moje psiapsi i słuchajcie, ja od razu wróciłam do y, pracy. Nie miałam nic wolnego, po prostu mój urlop był tak zajebisty, że ja byłam i w Polsce, i w Portugalii, i w Hiszpanii, i na Azorach, i potem też chwilkę w Polsce, więc dużo się działo. I cały urlop, słuchajcie, to też chyba będę Wam tak dawkować, ale nie wiem, czy Wam mówiłam, ale byłam sama na tym urlopie i pierwszy, znaczy pierwszy raz sama to poleciałam do mm, Marrakeszu, to wiecie o tym, ale teraz pierwszy raz w życiu taki długi czas yy, urlopowy yy, spędziłam sama. Też bym chciała Wam opowiedzieć o, yy, o, o wrażeniach. Yy, I to nie jest głupi pomysł, ale to wiecie, yy, będę Wam pokazywać na bieżąco. No i co? I samo życie. Wróciłam do pracy. Yy, nowy sezon, nowe obowiązki. Uświadomiłam sobie parę ważnych rzeczy yy, i musiałam, słuchajcie, wybrać. Yy, I wybrać w sensie, jak mam wykorzystać maksymalnie czas. Więc zainwestowałam czas w ćwiczenia i wolny czas po pracy. W ćwiczenia i w naukę języka niemieckiego. Mam indywidualnego, słuchajcie, trenera. Ćwiczę trzy razy w tygodniu i raz w tygodniu mam też zajęcia indywidualne z niemieckiego. I po prostu najnormalniej w świecie nie starczyło mi czasu, energii, żeby właśnie Wam publikować. Ale bardzo, bardzo mi tego brakowało. Zawsze miałam w tyle głowy. Dostawałam od Was mnóstwo właśnie takiego wsparcia, że gdzie jestem, co się dzieje, kiedy wrócę, żebym wróciła, żebym kręciła dalej. Bardzo Wam dziękuję za te słowa. To są, to były słowa bardzo ważne dla mnie i są bardzo ważne i one mnie motywowały do tego, żeby zacząć. I słuchajcie, Dzisiaj jest odpowiedni moment na powrót na YouTube, na publikację mm, odcinka, ponieważ wszechświat, planety, wszystko yy, się tak dzisiaj ułożyło, że to musi być sukces. Słuchajcie, jak widzicie, mam się dobrze, jestem zdrowa, w domu wszystko ok, ym, w pracy wszystko ok. No słuchajcie, normalne mam życie, zwyczajne obowiązki, nowe obowiązki, nowe pasje, nowe zainteresowania. Ym, no i plus teraz dochodzi znowu YouTube. Musiałam zrobić małą przerwę. O! Spadliście. Musiałam zrobić małą przerwę. Arek właśnie dzwonił do mnie. I w międzyczasie obejrzałam kawałek materiału. Jestem fatalnie doświetlona, ale już nic nie zmieniam. Chociaż wiadomo, światło to jest podstawa, żeby dobrze wyglądać, ale co, no, natury nie oszukasz. Dobra, niech już leci, bo musi to polecieć, bo takie mam założenie. Słuchajcie, jeszcze, żeby to nie trwało długo i wiecie, dzisiaj taki gadany odcinek, taki chciałam się przypomnieć, że jestem, że taki kanał istnieje, to jeszcze wrócę do VanTripTeam. Dlaczego się tak zawahałam i Wam powiedziałam, że, mm, że chyba już nie VanTripTeam. Otóż podjęliśmy, słuchajcie, z Arkiem taką decyzję, że na bank, na bank już sto procent sprzedajemy naszego kampera, naszego Van Tripka ukochanego, ponieważ on stoi dwa lata, przysięgam, on stoi dwa lata na parkingu. Yy, Sporady, sporadycznie gdzieś nim jeździliśmy yy, i po prostu stoi, taki jest bidny, niedokochany, niedopucowany i tak stoi i marnieje. I stwierdziliśmy, że czas odciąć, nie wiem jak to nazwać, pępowinę, że wiecie, to było nasze wielkie marzenie i tak ciężko się, ciężko pozbyć się swojego marzenia, zwłaszcza że to tak no nie do końca te nasze marzenie się spełniło. Mamy kampera, jeździliśmy, ale no plan był zupełnie inny na to. No ale dobra, i tak stwierdziliśmy, żeby on nie stał, nie marniał i w ogóle to czas, żeby poszedł w inne ręce. I tak stwierdziłam, że no Trzeba zmienić nazwę, bo to już nie będzie content taki kamperowy, już od dawna nie jest, że to nie jest content kamperowy, nie ma takich wyjazdów kamperowych, że po prostu przecież wiecie, że od jakiegoś czasu ten kanał ja przejęłam i to jest mój kanał, w sensie, że ja jakby zmieniłam content z van life'u na taki normalny lifestyle. I co? I w ogóle te konto mi tam ukradli i, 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 i szukałam, co teraz i tak dalej. No i na, na Instagramie zmieniłam nazwę na By Iwona Red, bo chciałabym jakby tak już bardziej profesjonalnie podejść do tego konta i żeby jakby nazwa kogoś, mo- teraz ta nazwa VantripTeam mogła mylić odbiorców, bo myśleli, że to jest content właśnie taki kamperowy, a jak wiecie sami, jest content taki, że jestem ja. No i tak stwierdziliśmy, że chyba trzeba zmienić nazwę. No i przede wszystkim trzeba sprzedać kampera. Także przy okazji ogłoszenie parafialne, jeżeli ktoś chce kamperka, no troszkę takiego już teraz przez te dwa lata zaniedbanego, to piszcie do mnie. Oddamy tylko w dobre ręce. Dobra, powiedziałam to na głos, słuchajcie. My z Arkiem rozmawialiśmy na ten temat, ale jakby uciekamy od yy, podjęcia, tak, znaczy uciekamy od tego, żeby napisać jakieś ogłoszenie czy coś, jakby odwlekamy ten czas, ale skoro ja dzisiaj już to powiedziałam, to już to poszło w eter, niech idzie, więc yy, puszczajcie dalej info, jak ktoś, wy albo ktoś z waszego yy, bliskiego grona chciałby pokamperować, to nasz Vantripek jest na sprzedaż. Słuchajcie, chyba już nie będę przeciągać dzisiaj, bo i tak jest dużo. Chciałam się tylko, słuchajcie, zameldować, że jestem, że u mnie wszystko jest okej. Ym, nawet bardzo okej. Ym, no. Także co? Słuchajcie, dużo zmian, takich dużo zmian yy, od kanału po żyćko i tak dalej, ale tak stwierdziłam, że chyba nie zmienię mojego zakończenia na YouTubie i klasycznie powiem, kochani, no co? Kocham, pozdrawiam, całuję i widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję, że jesteście. Bye. I love you. Cheers! Dzisiaj jest dobry dzień. Słuchajcie, dzisiaj jest dobry dzień na podejmowanie decyzji, weryfikowanie marzenia, wszystko. Także jak obejrzycie ten film, zastanówcie się, co chcecie od życia, bo to jest ten dzień. Do zobaczenia. Bye!